No, dobra. O, włącz. O. No i się włączyło. No, dwudziesta pierwsza jeden. E, nie dwudziesta pierwsza, tylko dwudziesta czwarta. No. dwudziesta czwarta i dwa. Nie, jeden. No jeden. Dlatego tak ciemno było. Gaz prąd. Hmm. Może zadzwonimy po naszego kolegę, żeby po nas przyjechał. No, spoko. Tu, tu. Tudum, tudum. Halo? Yy, przyjechałbyś po nas? No spoko. Yy, dobra, za ile byś był? Gdzie jesteście? Wiesz, gdzie jest ten Marka? No tak. To obok jego drzwi. A, to za jakieś yy, dziesięć minut? Nie, mniej. Z pięć minut. Okej, to spoko. To my czekamy. Okej. Okej? No. No, dobra, to czekamy. Dzień dobry. Dzień dobry. E, policja. Co się stało? Jedzie pan chodnikiem. A pan teraz nie, nie, nie jechał chodnikiem? Bo jechałem oczywiście. Musieli jakoś do pana dojechać chyba. Szybko. No dobra. To... To co? No mandat. A ile płacę? Eee, dwadzieścia złotych. No dobra, to gotówką zapłacę. Chwila, pójdę do, do samochodu po pieniądze. Gotówką zapłacę. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Proszę jechać ulicą. Tak, tak. Gdzie on jest? Miał tu być. A już pięć minut. E, nie pięć, tylko dziesięć. Dzwonię do niego. Okej. Tu, tu, tu. Halo? Gdzie jesteś? No jadę. Co tak długo? No, policja mnie złapała. A co się stało? Jechałem chodnikiem zamiast e, ulicą. Aha, to my czekamy. No spoko. O, co tu się stało? Chyba zadzwonię po policję i pomoc drogową. Hmm.
O matko. No to, to przyczepimy tutaj linę. O, dobra, jest git. Koło, gdzieś zobaczę, czy gdzieś koło trzeba wymienić. Tutaj nie widzę, żeby coś trzeba było. No to tylko te jedne. Podaj jedno, już daję. Trzymaj, rzucam ci. O matko. Mam. Wyjmuję te i wkładam. O, zrobione. Rzucam ci stare. Co tak mocno, że aż mnie wywaliłeś? Ja już jadę.